Piwo to moje paliwo! Okej.
Dzień dobry, na kanale Piwo to moje paliwo. Chłopaki z okienka, Rycho po prostu Rycho.
Jaju po prostu.
Dzisiaj mamy dwa piwa z browaru Absztyfikant. Mnie w ogóle bardzo się to słowo podoba. Absztyfikant to jest takie staroświeckie słowo oznaczające...
Piękne warszawskie, tak. Mi się z Warszawą kojarzy, nie wiem dlaczego.
Ja też nie wiem, bo to chyba z niemieckiego to słowo jest.
Tak.
To jest facet, który stara się o względy kobiety. Fajne słowo, naprawdę. Szkoda, że ono już, że tak powiem, już jest umarłe.
W lamusie.
Nikt tego nie używa, aczkolwiek jest fantastyczne. Nie wiem, o czyje względy stara się browar Absztyfikant, ale sądzę, że o względy beergeeków.
Tak, beergeeków i pewnie wszystkich, którzy cenią dobre piwa.
Tak, browar jednoosobowy.
No to na to wygląda, że tutaj pan Łukasz jest dyrygentem głównym tej firmy, bo i prawdopodobnie pub Wielokran, który jest w Elblągu się znajduje, jest pod jego dowództwem i warzy też piwo. Warzy prawdopodobnie w Czarnej Owcy.
W Czarnej Owcy. W Czarnej Owcy jest to browar kontraktowy.
Tak, to jest browar kontraktowy. Pan Łukasz prawdopodobnie też tam kiedyś warzył u nich jako piwowar.
Tak. Browar Absztyfikant ma piwo, które jest jedno z moich ulubionych. W pierwszej dziesiątce piw jest Triple Kumaru i to jest jedno z piw, które jest w mojej osobistej, prywatnej pierwszej dziesiątce z piw. To jest piwo z tonką.
A no ja nawet tego nie piłem.
Piwo z tonką.
Czyli coś z Bobem.
Z Bobem. Piłem to w Gdańsku.
A mieli tam coś z Tonką też, bo byłem niedawno właśnie i przywiózł.
Tak, Kumaru jest z tonką, jest kilka różnych rodzajów.
Było coś tam.
No ale przejdźmy do tego, co mamy tutaj.
Tak, i jeszcze nie omieszkamy pozdrowić pana Łukasza od Pawła H, H, przez samo H.
Pawła H. Przez samo H.
On będzie wiedział, o kogo chodzi. Ja miałem to zrobić osobiście, ale pana Łukasza nie było, więc pozdrawiam teraz.
No i wszyscy, co wiedzą o co cho, to wiedzą o co cho.
To wiedzą. Tak.
Pierwsze piwo jest to pszeniczne Żuławy. Żuławy, czyli kraina w delcie Wisły, tam gdzie znajduje się Elbląg.
Piękne, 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 piękne miejsce.
Właśnie
Naprawdę polecam bardzo. Elbląg jest the best.
całe Żuławy piękne, bo tam jest i Trójmiasto.
Oczywiście.
Piękna kraina.
Oczywiście.
Jest to piwo pszeniczne, 12 BLG, 5 alkoholu. Mamy słód pszeniczny, słód chmiel lunga, drożdże, wodę. I te drożdże się jakoś tu nazywają, ale proszę pana, to jest tak długa i skomplikowana nazwa, że ja tego nie będę czytał.
Nie mam specjalistycznych okularów, więc nawet nie widzę, co tam jest napisane.
Drugie piwko, które dzisiaj będziemy tutaj degustować. A piękna nazwa, degustować, absztyfika, degustacja.
Absztyfikant, degustacja,
Te nazwy, proszę pana, staropolszczyzna.
penetracja
Bardzo mi się to podoba, tak.
jest dobra.
Drugie to jest Elbląg.
No bo tam jest wielokran browaru Absztyfikant.
Tak.
Mimo że browar warzy w Czarnej Owcy, która jest chyba w Trójmieście gdzieś, nie wiem gdzie jest Czarna Owca.
Nie wiem.
Dobra, nie będziemy w to brnąć. Słód jęczmienny, chmiel Simca, amerykański chmiel użyty do pilsa.
No ciekawostka taka wariacja na temat pilsa.
No ciekawostka. Mimo że nie napisano, że to jest American Pils, jakieś tam cuda niewidy,
Nie, nie. Czyli będzie najbliżej temu onemu.
ale pils, pils.
Tak.
Celowo też wybraliśmy piwa, które nie są obecnie modne, bo my jesteśmy niemodni.
Po pierwsze, a po drugie to są, my jesteśmy demodé, a po drugie tych piw tutaj u nas raczej się nie dostanie.
Tak, no tych piw u nas na pewno z browaru Absztyfikant się nie dostanie. U nas właśnie Kumaru udało mi się kupić. Tak, też w sklepie specjalistycznym, ale to był no, incydent.
Przypadek, incydent. O, następne, kolejne piękne słowo, które
Incydent.
coraz mniej jest używane.
Tak, w składzie mamy słód jęczmienny, właśnie chmiel Simca, drożdże, które się znowu nazywają długo i nie będę tego czytał. Zaczniemy, proszę pana, chyba od pszeniczniaka.
Dawno nie piliśmy, w sensie tutaj na wizji.
Dawno nie piliśmy pszeniczniaka, tak. Że tak powiem, banany i gwoździe.
Banany i gwoździe.
No i cóż, no.
Styl bananowo-gwoździowy.
Banany <laughs> gwoździowy.
Zobaczymy, czy też absztyfikant jest tego samego zdania.
Co tu dzieje się?
Co
Jest dosyć nasycony, jak na pszeniczniaka.
Tak. Ale nic w tym złego, bo to nie jest żadne, nie są to fajerwerki żadne, to nie jest żadne prosecco ani.
Nic z tym złego.
Jest za to latający kubek ekologiczny tutaj w kadrze.
Próbujemy, co tu dzieje się zapachowo.
No tak, klasyka, klasyka.
No i to jest pszenica. No to jest pszenica, proszę państwa.
<laughs> A razi po nosie człowieku, jakbym gdzieś w Kongo na tym, na plantacji bananów się znalazł.
To razi po nosie. Dokładnie. I goździków.
A goździków swoją drogą. Ale to już nie w Kongo.
A gdzie goździki rosną?
A myślę, że w Azji.
No i dobra. W każdym razie pszeniczniak pachnie jak powinien pachnieć pszeniczniak.
No może w Afryce. Też. Tak, no idealnie po prostu. Bananowy sącz.
Bananowy sącz. To jest właśnie to.
Bananowy sącz napój. Trunek w sensie.
Dokładnie.
Sącz bananowy trunek.
Ale w smaku, bo ja już spróbowałem, jest idealnie.
Jak w książce pisze.
Jak w książce pisze, pszenica.
Faktycznie troszkę to nasycenie, to przegazowanie, że tak powiem, delikatnie szczypie, ale to nawet jest sympatyczne. Bo nie jest taki gładki jak masło. A czasami takie bywają, pszeniczniaki wtedy są nijakie.
No nie.
A tu troszeczkę tych bąbelek to nawet to wzrusza i porusza, że tak powiem.
Znaczy, nie można tego Tego akurat, tego pomylić z czymkolwiek innym.
Nie da rady. Nie.
Jest klasycznie, a my lubimy klasycznie.
Jest puncik. Idealność. Bym powiedział wzorowo. Książkowo. Bananów tyle, ile należy.
Nieprzesadzone.
Nie, a goździków tyle, ile trza, bo to też jest słowo fajne, które mało używane, a przeze mnie coraz częściej.
Fajne. Trza.
I nie ma to nic wspólnego z wyborami prezydenckimi.
Nie. <laughs> Które się już dawno odbyły, no. Dajmy spokój. Z tym mamy już spokój na dłuższy czas.
<laughs> Mam nadzieję, że już wiem.
To już nie... Chociaż moim zdaniem ono jest za bardzo klarowne. Mogło być bardziej mętniusie.
A jeżeli mówimy o kolorze, to można się tam trochę przyczepić, jak ktoś jest bardzo mocnym malkontentem. Kolejne słowo, którego mało się używa.
Malcontent. Malcontent.
<laughs> Absztyfikancki malkontent.
Mnie się to absztyfikant. Malcontent. Absztyfikant.
No.
Malcontent.
Trza. Trzeba wypić.
Trzeba wypić. No nic, przejdźmy do pilsa. Z pilsami to jest taka sprawa.
Że po co je robić, skoro i tak nikt nie potrafi. Albo robi to, jak robi.
Najlepiej robią to Czesi.
Czesi najtaniej, najlepiej robią to Czesi i robią to bardzo dobrze i nie trzeba tam szukać specjalnie. Tam tak.
Nie, nie trzeba tam szukać. Wystarczy gdziekolwiek, nawet na wieś pojechać.
Już nie wspominając o to, że ta marka na U to potężna marka,
To już nie, to już potężna, to jest potężna firma.
ale i tak bardzo dobra.
Tak.
Nie zawodzi, jeżeli oczywiście w Czechach to piwo pijesz.
Ale przyjeżdżamy na wioskę czy gdziekolwiek.
Przyjeżdżamy na każdą inną, do każdej małej miejscowości,
Nagle okazuje się, że jest tam browar, który robi pilsa i on jest idealny i kosztuje grosze.
który robi bardzo dobrego pilsa. Tak. Tak jest. No, ale my tutaj nawiązujemy do tego właśnie, bo to jest kamikaze dla mnie.
A
Ogólnie u nas robić pilsa to jest lekki kamikaze, no.
nazywa się Elbląg Zdrój.
Ryzyczko.
Pilsik, 5,2 alkoholu. 5,2 alkoholu, słód jęczmienny, chmiel Simca. Aha, to już mówiliśmy, że to amerykański chmiel.
To może być ciekawostka.
To może być ciekawostka, bo Czesi nie robią na amerykańskim, ale no,
Nie no, z zasady się chyba nie robi tego z użyciem tych chmieli.
z tym, że to piwo kosztowało, jak widać, 12 zły.
Chmielów? Chmieli. Zygli.
W Czechach za pilsa, tak, za 4 kupimy bardzo dobrego, jak nie idealnego pilsa na wsi, w małym miasteczku, w lokalnym browarze.
Za 4. No 3. No. To za 12 zł kupimy 3.
Kupimy 3, tak, jak nie 4.
Bardzo dobre, a może i 4.
Zgadza się. No ale nie będziemy tutaj znowu malkontentami,
Nie, dokładnie, bo cena nie gra roli wtedy, gdy się to wszystko nie
ale miał pan używać raczej słów takich na przykład, ale się to nie rymuje do roli.
No to właśnie mówię, nie piernik 3. No. No nie, doli.
Doli.
<laughs> Elbląg Zdrój. No ja nie wiem, czy Elbląg jest uzdrowiskiem. Raczej chyba nie.
Wiesz co, jeśli patrzeć na to pod kątem, ile tam jest wody dookoła, ten kanał elbląski, te piękne krajobrazy, to można się uzdrowić. To można się uzdrowić, płynąc statkiem po trawie na przykład. Co polecam. Poważnie.
Statkiem po trawie.
Jedyny taki numer w Europie, a tylko dwa występują takie na świecie. Jeden w Stanach, drugi w Polsce. Po trawie i przenosisz się, rozumiesz, statkiem lecisz w górę 140 ileś tam metrów nad poziom morza. Czyli płyniesz nad lasem na przykład, albo nad wioską i widzisz domy z góry wioskowe i se płyniesz statkiem.
Brzmi jak science fiction, więc...
I tam jest science fiction, więc to piwo może też mieć coś wspólnego z science fiction.
I tak od zdroju przeszliśmy do science fiction. Proszę, <laughs> pan otworzył to piwo za 12 zł.
Tak jest. Pils za 12 zł nie może być zły.
No nie może być zły. Pils za 12 zł.
A może być dobry.
To być dobry, powinien być bardzo dobry. Za 12 zł to powinien mnie tutaj zrzucić nas tu z krzeseł.
Powinien być wybitny. Wzorcowy. Dokładnie, powinien być wzorcowy wręcz. Ekokubek.
Już nie wspomnę o niemieckich piwach typu pils. Chociaż wolę czeskie.
Nie no, czeskie zdecydowanie lepsze są.
Osobiście zdecydowanie wolę czeskie. No kolorek ma idealny. Tu ja mam w takim pięknym kielichu. Kolorek ma idealny, piwo jest klarowne, pianka, jak na pilsa przystało, to wszystko dzieje się tak, jak powinno się dziać przy pilsie, proszę pana.
Jak na pilsa przystało, jeżeli chodzi o kolor, jak najbardziej.
U pana w tym ekologicznym kubeczku. Wie pan co, ten ekologiczny kubeczek to tak.
On zawęża piwa. On zawęża piwa.
<laughs> Zawęża piwa, tak. Chciałem powiedzieć.
Które bym nie nalał, to jakieś takie się robi dużo piany, mało piwa.
Pieniste, no.
Gęstość od razu jest taka śmietanowa, żeby się ten Tomek M cieszył z tego.
Ja nie wiem, czy my... Tak, ja nie wiem, czy my nie zrobimy specjalnego odcinka o tych kubkach. W związku z tym, że one zawężają piwa.
No, dokładnie. One zawężają piwa, one stabilizują pianę.
Bo tworzą... Stabilizacja. Kolejne piękne słowo.
Kolejne słowo absztyfikanckie. Tak.
Stabilizacja. No cóż. Nie no, kolorek jest piękny.
No to jadziem.
Zobaczymy, co tu w zapachu dzieje się. No jest pilsowo. No jest pilsowo.
No jest. A to wypadnie?
Lekkie masełko takie, ale... Chociaż chmiel amerykański, ja to nie czuję, żeby to był American Pils. To jest zwykły pils.
Po zapachu tak. Żadnych amerykańskich chmieli ja tu nie czuję.
Nie, absolutnie.
No ale skoro stoi na etykiecie,
Niech sobie stoi.
to znaczy, że są.
No są, no ale niech sobie stoi, ale w każdym razie jest... Pachnie klasycznie, pilsem, dobrym pilsem.
Jak w Słoneczku w 90 roku.
Słoneczko to był taki lokal u nas w małej mieścinie.
Dokładnie, w parku zresztą, w fajnych okolicznościach.
Park. Przyrody.
Można było handlować z Rosjanami taranki za piwo na przykład.
A to już osobna historia.
Kiedyś dopowiemy.
Dopowiemy. No to spróbujmy, co dzieje się.
Nie no, bardzo dobry pils. Goryczkowy.
Pils przypominający te piwa, o których właśnie przed chwilą wspomnieliśmy, sprzed 30 lat.
Tak.
Przypomina. I w zapachu, i w smaku trochę też. W zapachu bardziej, w smaku podobnie, ale to już nie jest to, to jednak tam nowofalową nutę jakąś czuć, ale jest to bardzo, bardzo poprawny pils.
Znaczy nowofalową nutę
A mówi ktoś, kto za pilsem nie przepada.
jest bardzo dobry pilsik.
Poza jednym czeskim, albo kilkoma czeskimi. No, panie absztyfikant, naprawdę brawo.
Brawo.
Brawo, naprawdę.
Mimo wszystko nadal uważam, że pils za 12 zły
Tylko że chodzi teraz, jeżeli się będziemy chcieli czepiać ceny, to nie.
to nie.
Nie. 12 zygi, fakt, że to jest kupione w... Przepraszam, to jest w sklepie, to nie w knajpie, więc tym bardziej źle.
No, tym bardziej źle.
Bo jakby to było jeszcze w pubie, no to okej, to ja rozumiem. Natomiast jak to było, a to było w sklepie na 100% kupione, więc trochę niedobrze. Trochę niefajnie, trochę niemiło. 12 zygli kosztuje teraz, może nie sztos, ale umówmy się, podwójna jakaś ipka fajna.
W puszce, nawet pucha, nawet pucha.
Nawet pucha, taka kooperacyjna, teraz często robi to pewien browar, bardzo dobrze zresztą to robi. Na N ten browar się tak zwie.
Nany.
Na N literę. No.
No fajnie jest kwiatowo, tak łąkowo, jest...
Nie, jest okej, jest okej, jest okej. No, do kiełbasek typu frankfurterki czy coś takiego z grilla, w ogóle kiełbachy jakieś, no idealność, idealne.
Nie czuć amerykańskiego chmielu. Znaczy, jeżeli miałbym wybrać pilsa, no nie kupiłbym absztyfikanta. Sorry. Nie kupiłbym dlatego, że kosztuje 12 zły.
Tylko z tego powodu.
Jeżeli by kosztował 5 zły, jest mistrzostwo świata. Za 5 złotych to
Tak. Jak ktoś bardzo lubi pilsa i chce spróbować pilsa na wysokim poziomie, to może by dał i 7 zł. I powiem szczerze, że może, znaczy nie może, warto, ale dwa razy tyle prawie niemalże? Tu się nie zgadzamy.
się nie zgadzamy. Jest...
Tu się nie zgadzamy. To ja nie wiem, co to musiałoby być za piwo, w sensie, co to za pils musiał być, jaki on miał być by zajebisty, za przeproszeniem, bez przeproszenia, żeby kosztował 12 zygli w sklepie.
No.
No, sorry, ale wszystko fajnie oprócz ceny.
No szkoda. Tak, jest bardzo dobre.
Mhm.
Jest naprawdę idealny.
Naprawdę.
Można się pomylić nawet z tymi czeskimi. Mimo że tutaj jest amerykański chmiel. Znaczy ja nie czuję, że to jest amerykański chmiel.
Tak. Nie, nie, ja absolutnie też nie.
Dla mnie
Dla mnie po prostu to pils jest poprawny bardzo.
pils jakby był na żateckim zrobiony, też może tak smakować.
Bardzo dobry pils. I pan Łukasz Szynkiewicz, gratulacje dla pana.
Pils jest doskonały.
Robi naprawdę dobrą robotę.
Ale za drogi.
Z tym, że cena może nie jest wcale nawet jego, że tak powiem, przysługą, zasługą.
Bardzo dobry pils. Goryczkowy.
Tak. I ta goryczka nie jest taka dominująca, nie za dużo, nie za mało.
Idealny.
Wszystko jest... Naprawdę, absztyfikant to jest gość.
Tak, to jest bardzo dobre piwo.
Absztyfikant to jest gość.
Gdyby nie to, że ono kosztuje, znowu się przyczepimy, te 12 zł, I to by było super, naprawdę.
No, no.
Mistrzostwo świata. Przejdziemy do poezji piwnej w związku z tym. No to myślimy o tym tak.
Absztyfikant ubiega się o względy, ale ta droga jest nie tędy. I tu nie chodzi o piwne błędy. Piwo dobre, wręcz wspaniałe, lecz ich ceny wybujałe niechęć mogą stworzyć, by to piwo chcieć otworzyć.
Trzymajcie się kufli, kadzi i butli. Na razie.
Na zdrowie.
Cześć.